Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj w pełnym rozgardiaszu i nieogarze, ale spontanicznie postanowiłam spełnić jedną z najczęściej pojawiających się ostatnio próśb, czyli zajrzymy sobie troszeczkę wspólnie do mojego bullet journala. Pokażę Wam, tak zdradzę troszkę, co się w nim skrywa. Nie pokażę Wam wszystkiego. Bardziej chciałam Was może zainspirować, to za duże słowo, ale jednak po prostu wiem, że jesteście ciekawi. Nie wszystko mogę Wam pokazać, bo mam tu sporo prywatnych rzeczy i ja też bullet journala używam nie tylko do organizacji, ale także do jakby spisywania swoich wspomnień i utrwalania ich i swoich myśli. Tej części nie będziecie mogli zobaczyć, ale wszystko to, co będzie się dało pokazać, oczywiście zobaczycie. I teraz przejdziemy sobie, jak zawsze, do kadru podłogowego, a tam już będzie czekać na Was kawałek mojego bullet journala. Dzisiaj nadszedł ten dzień, kiedy pokażę Wam mój bullet journal, ale tylko częściowo. To jest moja karta początkowa, taka strona tytułowa można by powiedzieć. To jest wycięta kolorowanka <clears throat> z... To jest akurat obrazek narysowany przez Joannę Bosford. Tak, Donka <laughs> musi tu zrobić inspekcję. I to jest chyba z tajemniczego, albo z zaczarowanego lasu, albo z tajemniczego ogrodu. No i tutaj sobie po prostu zrobiłam taki prosty napis, ale nie jestem jakoś wybitnie zadowolona, jak mam być szczera, z tej strony. Tutaj natomiast mamy jakby coś, co jest na początku, wydaje mi się, większości bullet journali, czyli indeks rozpisany właśnie numerami stron, co gdzie się znajduje. Co prawda coraz rzadziej z tego korzystam, bo i tak wolę przekartkowywać strony. No ale jak zaczynałam, to też podjęłam takie jakieś dosyć standardowe kroki, jeżeli chodzi o prowadzenie bullet journala. I tutaj jest właśnie strona jeszcze zostawiona na indeks, ale podejrzewam, że nie wykorzystam tego wszystkiego raczej. Tutaj jest rozpisany każdy miesiąc. Tak naprawdę się pomyliłam, jak widzicie, mam wrzesień, październik i grudzień, a listopad jest tutaj na tej stronie. Też stwierdziłam, że odpowiada mi bardziej prowadzenie tego miesiąca w sposób taki, że mam cały miesiąc rozpisany na jednej stronie i mam po prostu więcej miejsca. No i dodatkowo stwierdziłam, że nie będę tego robiła jakby na początku bullet journala, tylko będę sobie robiła miesiąc po miesiącu, czyli jak tutaj mam właśnie kartę tytułową do września, no to zaraz za tą kartą tytułową będzie taki właśnie, to się nazywa future log po angielsku, w angielskiej terminologii bullet journalowej. Natomiast no jakby już tutaj zostawiłam, już w tym roku będzie tak jak jest teraz, ale od następnego bullet journalu już na pewno będę to prowadziła inaczej, czyli miesiąc w miesiąc. No i tutaj mamy właśnie stronę tytułową Mojego września. I tutaj jest tak zwany habit tracker, który potem, jak zobaczycie, jak pokażę Wam, jak zorganizowałam swój listopad, przemienił się w dobre nawyki, bo tak chyba jest najlepiej. Tutaj teraz dalej nie będę Wam pokazywać, co jest, jeżeli chodzi o wrzesień. Pokażę Wam to na podstawie listopada. To jest jedna z wielu jakby takich stron, powiedziałabym, dodatkowych. To są tak zwane kolekcje. Jednym z typów kolekcji może być na przykład właśnie chciejolista, wishlista. Ja swoją zrobiłam właśnie tak, jak widzicie na razie tych moich chciejostw, poza Donką, nie ma zbyt dużo, ale jakby już dwa są zorganizowane, została mi tylko jak na razie torebka Sabriny Pilewicz. Tutaj mam kolejną bardzo przydatną rzecz, czyli kalendarz z całego roku, w którym mam zaznaczone, kiedy byłam na urlopie, wiem, ile dni mi jeszcze zostało, zapisuję sobie to tutaj ołówkiem i wiem, ile mogę wykorzystać, kiedy sobie mogę pozwolić też, jakby mogę sobie wszystko dzięki temu zaplanować. To jest przykład mojej typowej rozkładówki, tak wyglądały moje rozkładówki na początku i jeżeli chodzi o tydzień i mówiąc szczerze, niewiele się zmieniły, nie zmieniły się prawie nic, oprócz tego, że zwykle jeszcze tą przestrzeń, która tutaj jest zagospodarowana jakimś tam śmieszną pseudo-kaligrafią, która tak naprawdę kaligrafią nie jest, to teraz często wykorzystuję je w inny sposób, ale właśnie tak rozpisuję sobie całe tygodnie i zapisuję najważniejsze rzeczy. Zastanawiam się, czy zostać przy tym, czy z tego przypadkiem nie zrezygnować i nie wykorzystywać tylko tego całego miesięcznego future loga, nie rozbijać tego na tygodniówki, no ale to jeszcze się okaże. Tutaj mam bardzo fajną rzecz, specjalnie zasłaniam tą stronę, która jest wypisana, bo akurat to jest dosyć prywatne. Czyli to jest mój słoik z oszczędnościami. Tutaj zapisuję sobie właśnie, ile udało mi się zaoszczędzić w danym miesiącu. Znalazłam inspirację do tego słoika, jest dosyć popularny, to nie jest jakiś super, hiper oryginalny pomysł. Znalazłam tą inspirację właśnie gdzieś na Pinterestie i bardzo, bardzo mi się spodobała. No i tutaj kolejna moja pseudo kaligrafia, to też jest z Pinteresta wszystko skopiowane. Tutaj coś, co już Wam kiedyś pokazywałam, czyli mój program telewizyjny, więc nie będziemy się nad tym za bardzo rozwodzić. To jest po prostu te programy, które ja oglądam, to są głównie programy TVN-u. Tutaj natomiast mam już rozpisane wszystkie moje lakiery z Semilaka na tych dwóch stronach. Podzieliłam je sobie kolorami, czyli mam właśnie niebieskości, czerwienie, róże, żółcie i tutaj są jeszcze fiolety, pomarańcze, brązy, szarości i inne, nudziaki i zielenie. Tutaj jest strona z pomysłami na filmy. Większość z nich jest już zrealizowana, natomiast brakuje mi kilku tutaj, które powinnam dopisać, ale to jest wszystko do uzupełnienia.
Tutaj na przykład mam taką stronę też również dosyć popularną, jeżeli chodzi o inspirację, czyli filmy do zobaczenia. Te, które już widziałam, pozaznaczałam sobie właśnie takim fioletowym kolorem na rogach. Na niektórych klatkach mam powypisywane dwa filmy, więc jeżeli widziałam tylko jeden z nich, z tej klatki, w której są wpisane, to mam zaznaczony tylko ten jeden bok. Jeżeli jest to górny film, no to tak jak w przypadku tych sług bożych, to jest górny róg zaznaczony na fioletowo. No i tutaj jest moja strona październikowa, z której, mówiąc szczerze, nie jestem w ogóle zadowolona, bo tak się trochę zachłysnęłam i tym papierem, i tym całym scrapbookingowym stuffem, który mamy ze sklepu scrapbookingshop.pl. Jeszcze nie umiem tego używać tak jak należy, więc wyszedł mi taki kiczowaty miszmasz. No ale jakby popracuję nad tym i może kiedyś razem z Wami na wizji uda mi się stworzyć coś fajnego. No i tutaj znowu jak zawsze jest habit tracker. Od tego czasu też zaczęłam prowadzić coś takiego jak statystyki i tutaj wykorzystałam kalkomanię, która jest fenomenalną sprawą. Kiedyś, jeżeli uda mi się zrobić właśnie filmik o tym, jak robię, znaczy pokazać Wam proces tworzenia, przygotowywania się do miesiąca, to pokażę Wam też, jak taką kalkomanię wykonać. Wszystko pokazywałam Wam u siebie na Instagramie i to też jest ze scrapbookingshop.pl. Tutaj są wszystkie bilety i wszystkie wspomnienia i jakieś tam rzeczy z mojej wycieczki z dziewczynami do Krakowa. Byłyśmy na weekend na 2 dni dokładnie i właśnie tutaj te wszystkie bilety i wszystko to, co udało mi się zebrać, właśnie wkleiłam tak na pamiątkę. No i tutaj mamy to, co w zasadzie od początku chciałam Wam pokazać, czyli jak ja jestem przygotowana do miesiąca i do listopada. Tym razem postawiłam na w pełni jakby rysowaną, malowaną, <laughs> pisaną kartę, czyli wszystko, co tutaj zrobiłam, było robione przeze mnie odręcznie. I chciałam zaznaczyć, że ja nie jestem mistrzem ani w rysowaniu, ani w malowaniu, ani nawet w pisaniu tego wszystkiego. Bardzo często te wszystkie napisy powstają w taki sposób, że ja sobie znajduję jakąś czcionkę, wpisuję, jest taka strona jak dafont.com, wpisuję właśnie sobie jest ta możliwość wypróbowania, jak dany wyraz będzie z konkretną czcionką wyglądał, więc ja po prostu ten wyraz, którego potrzebuję, wpisuję sobie do tego pola, pokazuje mi się, jak właśnie wygląda napis napisany taką czcionką i ja potem próbuję to przekopiować właśnie do swojego bullet journala i w taki sposób powstał chociażby ten napis listopad, który nie jest idealny, ale mnie się podoba. Tak samo jeżeli chodzi o te listki, to to też jest jakby przekopiowana inspiracja znaleziona gdzieś tam na Pinterestie czy w różnych innych miejscach, gdzie można znaleźć przykładowe strony z bullet journala. Tak wygląda teraz mój ówczesny habit tracker, a teraz to się nazywa Dobre Nawyki. Tutaj mam rozpisane wszystkie rzeczy, które chcę jakby śledzić i tutaj jest cały przekrój miesiąca.
Czyli daty i na dole są dni tygodnia. Jeszcze planuję dopisać tutaj kilka rzeczy, bo tutaj są takie bardzo prozaiczne, czyli pranie, gotowanie, sprzątanie donce w kuwecie i tak dalej, ale chciałabym jeszcze takie coś innego wymyślić. No i tutaj jest strona, na której kontroluję swoje wydatki. Mam podzieloną ją na opłaty stałe, takie jak mieszkanie, telefon, ortodonta, internet, opłata za prąd, opłata za kartę, za Spotify, za Videostar, czyli strona, z której korzystam, jeżeli chodzi o oglądanie telewizji. No i w tym miesiącu mam też na przykład opłatę za wodę. Lubię też wiedzieć, jakby z którego <laughs> źródła korzystam, jeżeli chodzi o płacenie w tym wypadku, więc osobnymi kolorami zaznaczyłam sobie moje konta i osobno jest też oznaczona karta kredytowa, żebym wiedziała, czy jej nadużywam, czy nie. Łatwiej jest mi to po prostu kontrolować. Tutaj jest strona przeznaczona na inspiracje i gadżety. Tutaj w ciągu miesiąca właśnie zawsze zapisuję sobie to, co przykuło moją uwagę i o czym chciałabym Wam potem pod koniec danego miesiąca opowiedzieć. Tutaj jest część kosmetyczna, a tutaj ta bardziej inspiracyjno-gadżetowa. I też tym razem statystyki postanowiłam wprowadzić tutaj na dole. Już nie rysować tych wszystkich logotypów, bo kompletnie mi to nie idzie, tylko właśnie nakleiłam sobie takie małe kółeczka. Każde z nich jest oznaczone skrótem od danego social media. I tutaj będę miała po prostu napisane, zresztą muszę to zrobić jak najprędzej, jakie mam na chwilę obecną statystyki. I to jest moja przykładowa tygodniówka, czyli rozrysowane tutaj są dni robocze, natomiast tutaj mam rozpisany weekend i tutaj zwykle właśnie mam filmy do nagrania, a tu jeszcze podejrzewam, że będzie lista zakupów. Jako że ja swój bullet journal traktuję w bardzo różnoraki sposób, bo ta część przeważnie służy mi do zorganizowania siebie i zorganizowania tego, co będę robić i do jakich zadań, to dalej już te dniówki, które ja tworzę, których właśnie do tej pory nie widzieliście. Dlaczego? Dlatego, że to jest taka moja bardziej część pamiętnikowa. Tam zapisuję jakieś wydarzenia, jakieś swoje myśli i tym raczej nie będę się z Wami dzielić, bo to jest bardzo prywatne. Niemniej jednak moje trzy, czy chyba cztery podstawowe elementy w bullet journalu co miesiąc to jest właśnie strona tytułowa, następnie to są dobre nawyki, potem wydatki, strona z ulubieńcami, no i rozpisana tygodniówka. Tygodniówki, jak wiadomo, tworzę pod koniec danego tygodnia na tydzień następny. No i od przyszłego roku będę też miała ten swój future log, czyli cały miesiąc rozpisany, czego teraz nie mam, bo znajduje się to na początku mojego bullet journala. Dobrze, i to by było wszystko. Dajcie znać, jak się Wam podobało. Oczywiście jestem ciekawa, kto z Was załapał bakcyla prowadzenia bullet journala i jak Wam idzie.
Jeżeli macie ochotę, to podzielcie się w komentarzach. Jeżeli temat bullet journalu i po prostu ten film Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. W opisie jak zawsze znajdziecie wszystkie moje media społecznościowe, w których możecie śledzić mnie na co dzień. Szczególnie polecam Instagram, bo tam na Insta Stories praktycznie codziennie coś się dzieje. No a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco do tego zachęcam, abyście mogli być wszystkimi moimi filmami na bieżąco. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
A little goes a long way. A little goes a long way for love. A little goes a long way.